trzydzieści siedem. Uzdrowienie opętanego. Zarówno w Ewangelii Marka, jak i Łukasza czytamy o tym, jak Jezus w Kafarnaum wypędza z mężczyzny złego ducha w synagodze. trzydzieści sześć. Liczne uzdrowienia w domu Piotra. W Ewangeliach Mateusza, Marka i Łukasza opisano moment, gdy Jezus w domu Piotra uzdrawia wielu ludzi. Wśród nich matkę żony Piotra i opętanych. trzydzieści pięć. Wskrzeszenie syna wdowy. W Ewangelii Marka czytamy o tym, jak Jezus w Nain wskrzesza syna płaczącej wdowy, dotykając jego zwłok. trzydzieści cztery. Uzdrowienie opętanych. W relacji z Ewangelii Mateusza, Marka i Łukasza dowiadujemy się, jak Jezus w kraju Gadareńczyków wygnał demony z dwóch opętanych ludzi, po czym demony przeszły do świń, które stoczyły się do jeziora. trzydzieści trzy. Wskrzeszenie córki Jaira. Ewangelie Mateusza, Marka i Łukasza opisują, jak Jezus po prośbie zwierzchnika synagogi wskrzesił jego niedawno zmarłą córkę, wypędzając tłum i potwierdzając, że dziewczynka tylko śpi. trzydzieści dwa. Uschnięcie drzewa figowego. W Ewangeliach Mateusza i Marka relacjonowane jest, jak Jezus przeklął drzewo figowe, które następnie uschło. trzydzieści jeden. Zamiana wody w wino. W Ewangelii Jana czytamy o pierwszym cudzie dokonanym przez Jezusa w Kanie Galilejskiej. Podczas wesela, na prośbę swojej matki, Jezus zamienił wodę w wino, by nie zabrakło go gościom. trzydzieści. Uzdrowienie chromego nad sadzawką. W Ewangelii Jana opisano moment, gdy Jezus w Jerozolimie uzdrawia mężczyznę cierpiącego od trzydziestu ośmiu lat. Chromy nie miał kogo poprosić o pomoc w wejściu do wody. Jezus kazał mu wstać i iść. dwadzieścia dziewięć. Obfity połów ryb. W Ewangelii Łukasza dowiadujemy się o niezwykłym połowie ryb. Na polecenie Jezusa uczniowie zarzucili sieci, a mimo wcześniejszych niepowodzeń teraz były one pełne ryb. dwadzieścia osiem. Uzdrowienie trędowatego. Trzy Ewangelie Mateusza, Marka i Łukasza opisują moment, gdy Jezus uzdrawia trędowatego, który prosił go o uzdrowienie. dwadzieścia siedem. Uzdrowienie sługi setnika. W Ewangelii Mateusza i Łukasza czytamy o setniku, który prosił Jezusa o uzdrowienie jego sparaliżowanego sługi. Nastąpiło ono dzięki wielkiej wierze setnika. dwadzieścia sześć. Uzdrowienie paralityka. W Ewangeliach Mateusza i Marka dowiadujemy się o paralityku, który został przyniesiony do Jezusa. Jego wiara była tak silna, że Jezus odpuścił mu grzechy i uzdrowił. dwadzieścia pięć. Uzdrowienie niemego, ślepego i opętanego. W Ewangeliach Mateusza i Łukasza opisano, jak Jezus uzdrawia człowieka cierpiącego na różne schorzenia, który był niemy, ślepy i opętany. dwadzieścia cztery. Uciszenie burzy. W Ewangeliach Mateusza, Marka i Łukasza czytamy o tym, jak Jezus w czasie burzy na jeziorze, podczas przebywania z uczniami na łodzi uspokoił wichurę i wody, zarzucając uczniom małą wiarę. dwadzieścia trzy. Uzdrowienie kobiety. W Ewangeliach Mateusza, Marka i Łukasza czytamy o tym, jak kobieta cierpiąca na krwotok została uzdrowiona przez Jezusa, po tym jak dotknęła jego płaszcza w wierze w uzdrowienie.
dwadzieścia dwa. Nakarmienie tłumu. Ewangelia Mateusza, Marka, Łukasza i Jana opisują, jak Jezus, mimo skromnych zapasów, nakarmił tłumy pięcioma chlebami i dwiema rybami, dziękując Bogu za pokarm. dwadzieścia jeden. Chodzenie po jeziorze. Relacje z Ewangelii Mateusza, Marka i Jana opisują, jak Jezus dołączył do uczniów, krocząc po wodzie jeziora, podczas gdy oni płynęli łodzią. dwadzieścia. Uzdrowienie córki kobiety kananejskiej. W Ewangeliach Mateusza i Marka dowiadujemy się, jak Jezus, wzruszony wielką wiarą pewnej kobiety, uzdrowił chorego ducha jej córki. dziewiętnaście. Uzdrowienie głuchoniemego. W Ewangelii Marka czytamy o tym, jak Jezus przywrócił słuch i mowę głuchoniememu, wkładając palce do jego uszu i dotykając jego języka. osiemnaście. Drugie rozmnożenie chleba. Relacje z Ewangelii Mateusza i Marka opisują, jak Jezus, widząc głód wśród uczniów, rozmnożył siedem chlebów i kilka ryb, by nakarmić tłum dosyta. siedemnaście. Uzdrowienie ślepego i głuchoniemego od urodzenia. W Ewangelii Marka dowiadujemy się, jak Jezus przywrócił wzrok i słuch człowiekowi, który był ślepy i głuchoniemy od urodzenia, używając do tego własnej śliny. szesnaście. Uzdrowienie epileptyka. W Ewangeliach Mateusza, Marka i Łukasza opisane jest, jak Jezus na prośbę zaniepokojonego ojca uwolnił jego syna od złego ducha, który powodował epilepsję. piętnaście. Uzdrowienie dziesięciu trędowatych. Ewangelia Łukasza relacjonuje, jak Jezus w drodze spotkał trędowatych, którzy zostali oczyszczeni dzięki Jego słowu. Jednak tylko jeden z nich wrócił, aby podziękować za ten cud. czternaście. Wskrzeszenie Łazarza. W Ewangelii Jana opisane jest, jak Jezus wskrzesił Łazarza, który był martwy od kilku dni. Był on przyjacielem Jezusa, bratem Marii i Marty. trzynaście. Uzdrowienie kobiety. W Ewangelii Łukasza czytamy o tym, jak Jezus uwolnił kobietę cierpiącą od lat z powodu złego ducha, kładąc na niej swoje ręce. dwanaście. Połów ryb. W Ewangelii Jana opisane jest, jak zmartwychwstały Jezus pomógł uczniom, którzy wrócili z jeziora po nieudanej próbie połowu, doradzając im, gdzie zarzucić sieci. jedenaście. Złowienie ryby z pieniędzmi. W Ewangelii Mateusza opisane jest, jak Piotr, na polecenie Jezusa, złowił rybę, w pysku której znalazły się pieniądze na podatek świątynny. dziesięć. Przemienienie na górze Tabor. W trzech Ewangeliach synoptycznych Mateusza, Marka i Łukasza opisane jest, jak Jezus przemienił się na górze Tabor, ukazując swoją boską chwałę. dziewięć. Uzdrowienie uschłej ręki. W Ewangelii Mateusza opisane jest, jak Jezus podczas szabatu w synagodze uzdrowił mężczyznę o uschniętej ręce. osiem. Uzdrowienie dwóch niewidomych.
W Ewangelii Mateusza czytamy o dwóch niewidomych, którzy zwrócili się do Jezusa z prośbą o uzdrowienie. Wierzyli w Jego moc i dzięki tej wierze odzyskali wzrok. siedem. Uzdrowienie ludzi w Galilei. Ewangelia Mateusza relacjonuje, jak Jezus przemierzał Galileę, głosząc dobrą nowinę i uzdrawiając wielu ludzi z różnych schorzeń. sześć. Ominięcie rozgniewanego tłumu. W Ewangelii Łukasza opisane jest, jak Jezus, po tym jak tłum chciał go rzucić ze skały za jego słowa, przeszedł swobodnie wśród nich i odszedł. pięć. Tłumy uzdrowione przez dotyk. Ewangelia Mateusza relacjonuje, jak ludzie przychodzili do Jezusa z prośbą, aby choćby frędzli jego płaszcza dotknąć. Wszyscy, którzy to zrobili, zostali uzdrowieni. cztery. Człowiek chory na puchlinę. W Ewangelii Łukasza opisane jest, jak Jezus w szabat uzdrowił mężczyznę chorującego na puchlinę w obecności faryzeuszy i uczonych w prawie. trzy. Powołanie dwunastu apostołów. W Ewangeliach Marka i Łukasza czytamy o tym, jak Jezus wezwał do siebie wybranych ludzi i ustanowił dwunastu apostołów, aby byli z Nim i aby mogli świadczyć o Jego boskości. Stali się oni również początkiem Kościoła katolickiego. dwa. Niewidomy Bartymeusz. Ewangelia Łukasza relacjonuje historię Bartymeusza, niewidomego żebraka, który zwrócił się do Jezusa z prośbą o uzdrowienie. Jezus odpowiedział na jego wiarę i przywrócił mu wzrok. jeden. Zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa jest niewątpliwie jednym z najbardziej znaczących wydarzeń opisanych w Biblii. To cud nad cudami. Apostoł Jan zwraca uwagę, że Ewangelie zawierają jedynie część cudów dokonanych przez Jezusa, a faktycznie ich liczba była znacznie większa. Tradycja chrześcijańska klasyfikuje te cuda w czterech głównych kategoriach, takich jak interwencje zdrowotne, wyzwolenia od mrocznych sił, nadprzyrodzone zdarzenia oraz przywracanie do życia. W sumie w czterech Ewangeliach kanonicznych opisano trzydzieści siedem cudownych czynów Jezusa, w tym Jego własne zmartwychwstanie i objawienia po tym wydarzeniu. Chociaż kanoniczne Ewangelie przedstawiają wiele cudów Chrystusa, istnieją również inne teksty, zwane apokryfami, które zawierają dodatkowe opisy. Ewangelia Dzieciństwa napisana przez Tomasza opowiada o szeregu niezwykłych czynów, takich jak kierowanie wodą, ożywianie glinianych ptaków, przywracanie życia Zenonowi czy cudowne leczenie rany drwala. W tajemnej Ewangelii Marka czytamy o przywróceniu do życia zamożnego młodego człowieka, natomiast protoewangelia Jakuba zawiera opowieść o nadprzyrodzonych narodzinach z Maryi Dziewicy.